Cześć, siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale w nowej serii. Możecie mnie kojarzyć z mojego poprzedniego kanału Mateuszenko Brawl Stars. No ale go już zamknąłem. Ta seria będzie się nazywała HimHouse. Tak, HimHouse albo Himek House. HimHouse. Będzie się nazywała HimHouse. Nie jestem na Creative, czemu? To tak nie miało być. HimHouse. I będziemy tutaj na, e, grać z różnymi graczami. Myślę, że seria wam się spodoba. Lecimy coś zrobić. E, dzisiaj możemy pokraftować i pogadać troszkę, bo serio jest co kraftować, bo pokażę wam coś za chwilę. Tyle tego leży. O matko, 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 matko. A w sumie mam goda. Nie wiem czemu. Nie rozwaliłem crafting. Nie. Rozwaliłem crafting ostatnio. Najgorzej. Stąd se weźmiemy. Bo ten. Bo jest bardzo dużo do craftowania. Jak widzieliście, bo wszystkie skrzynki tam są zapchane trzciną. A w sumie po prostu muszę sobie to przerobić na papier. E, w sensie chcę przerobić to na papier. Nie, nie że muszę, nie że ktoś mnie zmusza, no ale chcę. Dobra. No to na tym kanale chcę po prostu e, zdobyć parę subskrybentów, którzy będą mnie oglądać, nie? Bo wiecie, jak to jest. Nigdy mi to nie wychodziło, ale może na tym kanale wyjdzie. Bo ta, tu, na tym kanale ogólnie będzie się pojawiał właśnie Minecraft, właśnie, właśnie którego właśnie nagrywam. I też będą się pojawiały różne poradniki w różnym stylu, więc warto subskrybować mój właśnie kanał. O, kończymy craftować tutaj pierwsze inwentory.
Y, aha, zapomniałem o jakiejś skrzynce. Więc muszę pobiec po skrzynkę. Wcześniej można było wejść przez okno, ale teraz nie można. I trzeba... Tylko jak wiem, to... Dobra, mam tutaj jakieś drewno. Albo tutaj. Damy na razie to. Ale tam by się przydało zrobić jakąś skrzynkę na to w ogóle. Przepraszam, że w ogóle... Ech. Ja raz w ogóle powiedziałem to w ogóle. I teraz ciągle mówię zaś. No i tak. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo dużo fajnych filmików będzie się pojawiało. O nie, to trzeba tutaj wsadzić. To nie może tak być. A! I bardzo, i to bardzo przepraszam, że zacząłem to wszystko robić bez was, bo znalazłem bardzo dużo żelaza i bardzo dużo diaksów przed tym wszystkim. Przed nagrywkami. I właśnie... O, zrobimy tak. Myślę, że dobrze. Myślę, że będzie ok. Tutaj mamy jeszcze. Dobra. I w kolejnym odcinku może, e, ktoś będzie. Może Robcio pięć jeden, może ktoś inny. Ale na pewno ktoś będzie. Więc będzie ktoś do towarzystwa na odcinku. I właśnie tak. Za niedługo będzie wakacje, będą wakacje. Ja teraz mam dużo nauki, ponieważ nie chcę sobie zawalić średniej i I po prostu będzie mało filmów na razie, ale w wakacje będzie nawet spoko aktywność na moim kanale, więc, więc wakacje, y, więc walnijcie dzwona, żebyście nie zapomnieli do wakacji o moim kanale, y, który właśnie, na którym właśnie jesteście. No. No nie, ja to szybko zapełnię. Najgorzej. I tutaj wszystko weźmiemy. Pyk. I mamy wszystko. Większość. Większość. Myślałam, że wszystko weźmiemy w ogóle. Ale wi- większość tylko wzięliśmy. I przepraszam za, za taki słaby baner, ale po prostu e, nie chciałem czekać, na szybko go zrobiłem. Później zrobię lepszy, jak się troszkę bardziej potłuczę albo znajdę kogoś fajnego, grafika jakiegoś, to, to wtedy może zrobię lepszy. Nie wiem, czy w ogóle ktoś do tej teraz ogląda, ale jak ktoś do tej minuty dotarł, to niech napisze w komentarzu ogórek. I, i będę wiedział, kto dotarł do tej minuty, kto teraz mnie ogląda. Bo właśnie będzie mi miło, jak ktoś w ogóle do teraz, do tej minuty dotrwał. Bo jak zakładam to prawo, to chyba nikt nie dotrwał. No ale zawsze zakładać można. Za niedługo będę kończył ten odcinek, bo on jest taki pierwszy i będzie krótki. Też chciałbym troszkę wkraść fabuły troszkę do tej serii, żeby nie była taka nudna i do tych wszystkich serii w ogóle.
Więc wiecie. Troszeczkę tej fabuły musi być. Nie pytajcie, co tam jest. To po prostu bawiłem się World Editem z palącym drzewem, że ono nic nie zgaśnie i przez przypadek e, nie dało się dać undo. Mam nadzieję, że ten odcinek pierwszy się spodobał Wam. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, dzwoneczkujcie, siemanko i cześć!